Emocje, chciałoby się powiedzieć, jak na grzybobraniu, bo ja wczoraj byłem na grzybach, gdzie cudownie biorą grzyby <laughs> w lesie. Nie, żartuję, bo już sobie próbuję się trochę też uśmiechnąć, dlatego że to był duży stres dzisiaj, dwie pary odpadające, więc nikt nie chce, żeby się żegnać z osobami, z którymi się już zaprzyjaźniamy i bratamy, no.
Po tych 5 odcinkach widzi pan, że ta poprzeczka jest coraz większa, coraz wyżej postawiona?
Jest i widać, że dzisiaj te dwie pary, które odpadły, zarówno Ama, jak i Filip, to nie są pary. Ktoś mnie zapytał, czy one są słabe. Nie, one są dobre. One już fajnie tańczyły naprawdę, tylko że przyszedł czas na to, że zaczynamy się żegnać z tym mocnym środkiem.
Jakby miał pan możliwość wymienienia tej pary, wymieniłby pan parę na którąś inną?
Nie. Dlatego, że jest to wypadkowa, blisko wypadku. Jest to wypadkowa naszej oceny, ocen widzów, tego jak oni zatańczyli, jak się zmieniali w parach, jak zatańczyli z rodzinami. I ja nie mam teraz wglądu w to podsumowanie i teraz jakbym powiedział, że na kogoś bym wymienił, to otworzyłbym puszkę Pandory, a tego byśmy nie chcieli.
Pani Iwona Pawlowicz w wywiadzie jednym powiedziała, że jakby, czy chciałaby, czy by wymieniła za na przykład Majka Jeżowska, żeby odpadła? Powiedziała, że nie, bo Majka Jeżowska już coraz, może jeszcze bardziej pokazać, na co ją stać.
Ale Majka naprawdę walczy i też miała kontuzję i też widać, jak ten taniec i ten ruch i to zmęczenie dobiera się do naszych emocji, do jej emocji. I to jest dla nas ocena nie tylko techniki, sposobu poruszania się, ale tak jak psychicznie podchodzimy do tańca, jak akcentujemy taniec, jak otwieramy i kształtujemy naszą wrażliwość. To jest bardzo zespolona ocena i pamiętajmy, że my też nie możemy oceniać równo kogoś, kto ma 20 lat, kogoś, kto ma 60 lat i tak jakbyśmy oceniali tylko zawodowców, bo jest to szeroko propagowanie tańca i musimy zwracać na bardzo dużo detali i jakości, które budują i które współtworzą jakość tańca. To nie są tylko kroczki, pięta, palce, pięta, palce. Nie, proszę Państwa, to jest też serducho, bo tam mamy drugi mózg.
To też pokazanie momenty, kiedy przed tańcem są materiały i na przykład dzisiaj pani Majki Jeżowskiej bardzo osobisty materiał, który powiedział o przemocy. Czy właśnie takie momenty, to miejsce jest odpowiednie, żeby właśnie apelować do osób, które są dotknięte przemocą?
Każde miejsce jest odpowiednie, żeby apelować, żeby ludzi edukować, żeby przyznawać się do tego, co nas spotyka, ponieważ bardzo wiele rzeczy w życiu przeżywamy podobnie i dotyczą nas podobnego rodzaju radości, smutki i musimy to robić, bo kiedy mamy to robić? Tylko u psychoterapeuty? A dlaczego nie można tańca potraktować poważnie, że jest on o życiu i o wzrastającej jakości życia? My musimy właśnie o tym mówić, bo nie możemy być tylko mądrzy i świadomi od święta, a na co dzień to sobie możemy gadać o głupotach.
Nie. Każdego dnia i każdej sekundy i każdej godziny, bo to jest nasze życie i to my świadczymy o tym, na jakim poziomie ono będzie przebiegało.
Chciałbym się także zapytać na temat pana relacji, którą wczoraj pan wrzucił. Wspomniał pan pamięć Piotra
Szczęsnego.
Szczęsnego, który 7 lat temu dokonał samopodpalenia.
Palenie, tak.
Czy na przestrzeni tych lat widzi pan różnicę, jak funkcjonuje państwo, jak właśnie reaguje społeczeństwo na hejt, na to, że są wykluczani?
Pałacem Kultury. Abstrahując w ogóle od podziałów politycznych, powinniśmy patrzeć, która partia i kto próbuje zbić kapitał na tym, że nas skłóci. I nie wierzę, że państwo jakiekolwiek będzie, bo państwo to obywatele i nie może być dobrobytu w państwie, jeśli będziemy atakowali poszczególne grupy i tłumaczyli innym, jak tych załatwimy, to wam się będzie żyło lepiej. To jest bez końca droga, bo tak już próbowali zrobić w 1933 roku w Niemczech, że najpierw mówili, najpierw rzucimy komunistów na pożarcie, potem socjalistów, potem Żydów oczywiście, potem homoseksualistów, a potem się okazało, że spaliliśmy cały świat, czy całą Europę i do tej pory widzimy tego skutki. Nie możemy się godzić na to i jest lepiej, chociaż nie wszystkie grupy są nadal bronione tak jak trzeba. Patrzcie państwo, jeśli ktoś was zachęca do nienawiści albo mówi, że ktoś jest zły i niedobry, nie wierzcie mu. To są ludzie, którzy chcą ukraść wasze głosy, a później wasze pieniądze i nasze państwo.
A co myśli pan o tym, że pojawiła się ustawa, projekt ustawy o związkach partnerskich?
Dobrze, że się pojawił, lepiej późno niż wcale. Jest on w formie kompromisowej, z tego co się orientuję. Jest tutaj oczywiście lewica, która ciągnie bardziej progresywnie i mamy oczywiście PSL, który jest składową 2050, ale mam nadzieję, że dojdą do kompromisów i że PSL nie będzie tutaj takim balastem, ponieważ ludzie już są o wiele bardziej świadomi tego, że chcą żyć w bardziej otwartym kraju, a ci politycy nadal próbują ugrać jakieś punkty. I super, że jest ten projekt i mam nadzieję, że on przejdzie, dlatego, że ludzie powinni mieć wsparcie, jeśli chcą zajmować się sobą i wspierać. Jaka to jest oszczędność dla państwa, czy to dwóch mężczyzn, czy dwie kobiety, czy ktoś chce zawrzeć związek, a nie ślub, jeśli chodzi o pary heteroseksualne, to oni się sobą opiekują. Państwo nie musi się nimi przejmować, nie musi łożyć. Zawsze ktoś przyjdzie i im poda szklankę herbaty, miskę zupy.
Ale także się dowie na przykład, jak czuje się w szpitalu po wypadku.
Powinniśmy wspierać. Jak czuje się w szpitalu, a przede wszystkim jest okropna rzecz, bo dzisiaj każdego dnia i każdego miesiąca umierają dziesiątki i setki par w Polsce, które na przykład dorobiły się jednego mieszkania w Rudzie Śląskiej, w Piekarach Śląskich, nie wiem, w Ustroniu Morskim czy w dużych miastach. I oni mają jedno mieszkanie i teraz muszą płacić podatek od tego, co razem stworzyli i często to są pieniądze, które są dla nich nieosiągalne. I co te osoby mają wylądować na ulicy, bo muszą sprzedać mieszkanie i nie mogą zapłacić podatku. Opiekowali się sobą całe życie, tworzyli miłość i szczęśliwe relacje, które budują naszą uśmiechniętą Polskę. Ludzie z PSL-u i z 2050.
Ocknijcie się i nie blokujcie nam normalnego rozwoju i nie idźcie za PiS-em i za Konfederacją. Tyle powiem.
Jeśli zbliżają się także wybory prezydenckie, to także dobry moment, że pojawiła się ta ustawa, bo wiadomo, niestety prezydent wiadomo, jakie ma poglądy i by tego, tak jak politycy mówią, nie podpisałby tej ustawy. Czy właśnie ten moment, kiedy zbliżają się wybory, jest to dobrym momentem na w kampanii wyborczej?
Trudno, prezydent jest taki, jaki jest, część Polski się z nim utożsamia. On za 10 miesięcy przestanie być prezydentem, nie będzie na szczęście miał żadnej możliwości kandydowania, ale lepiej przegłosować i pokazać spójność i że się tego parlament domaga i ci, którzy zagłosowali, a jeśli prezydent stoi tylko w opcji poparcia dla pewnej radykalnej grupy i kompletnie nie otwiera swoich klapek i nie poszerza, to co mogę powiedzieć? No męczymy się z tym już bardzo długo.